Witamy w firmie A M G. Chcieliśmy zaprezentować nawigację precyzyjną firmy Hexagon Agriculture. To jest model T I siedem. To jest demonstracyjne stanowisko, kierownica z zasilaniem elektrycznym. Taką kierownicę możemy zamontować na każdy ciągnik, na każdy kombajn, na każdy w sumie sprzęt, który ma kierownicę. I co tutaj ciekawego mamy? Akurat ustawiliśmy opryskiwacz dwudziestoczterometrowy. Eee, nawigacja pokazuje, że mamy dwadzieścia cztery metry i chcieliśmy pokazać podstawowe wersje, podstawowe funkcje tego urządzenia, czyli wyznaczanie linii równoległych. Tutaj akurat już mamy jakieś linie wyznaczone, ale skasujemy sobie to, żeby zademonstrować. No i powiedzmy, że jedziemy sobie gdzieś prosto. Dojeżdżamy do granicy pola, ustawiamy opryskiwacz. Tu mamy opryskiwacz dwudziestoczterometrowy z siedmioma sekcjami. Później pokażemy, jak to jeszcze działa. Jak wiemy, że jesteśmy przy granicy pola, musimy wyznaczyć pierwszą linię sami. Możemy to sobie zrobić jakimiś znacznikami, wcześniej zaznaczając, ewentualnie narysować, jak chcemy to bardzo dokładnie zrobić, ewentualnie jadąc po prostu powolutku dokładnie wyznaczamy linię. Robimy to w taki sposób, że zaczynając, tutaj oczywiście zestaw demonstracyjny pokazuje nam od razu prędkość siedem i dwa kilometra na godzinę. A jak zaczynamy na swoim polu, to naciskamy guzik i zaczynamy jechać sobie tą linią. Kręcimy oczywiście tak w miarę jak najpre-, najbardziej precyzyjnie. Oczywiście możemy jechać, e, prosto wzdłuż, e, e, aż do końca przejazdu lub tak, lub minimum trzydzieści metrów, żeby on nam wyznaczył, e, linie równoległe co dwadzieścia cztery metry. E, możemy sobie, a to może później. Em, możemy również sobie po prostu przejechać, e, i ustawić dokładnie traktor tam, gdzie mamy koniec, e, pola, żeby zrobić dobrą, równiutką linię. E, nawigacja i tak nam wyprostuje tą linię.
Nie ma znaczenia, czy będziemy teraz skręcać. Ona i tak czeka, aż naciśniemy, gdzie jest punkt B, żeby wyrys- narysować prostą linię nawigacji. I do tej linii ustawi nam co dwadzieścia cztery metry następne przejazdy. No dobra, więc kliknijmy, pokażmy jak to, pokażmy jak to wygląda. Powiedzmy, że gdzieś tutaj sobie już dojeżdżamy. Wyprostujemy tak, żeby w miarę to było w miarę to było proste za nami. Ok, teraz kierownicę prosto i naciskamy, że tutaj mamy punkt B, czyli koniec naszego przejazdu. Zapisujemy sobie jakąś tam tą linię, jakąś nazwę i już mamy wyznaczone linie. Teraz możemy sobie przejechać albo zacząć jeszcze raz, pryskając tą ścieżkę, albo już wyznaczając początkową linię. Najlepiej zawsze robi się to bez narzędzia, przejeżdża się, wyznacza te pierwsze linie według już swoich upodobań. To już też trzeba sobie, każdy wiadomo po swojemu będzie chciał sobie to zrobić tak jak najlepiej. A tutaj nawigację możemy zaprezentować też, jak będzie nam to działać. Jak sobie wciśniemy ten klawisz, to ona już nam najedzie na tą linię i będzie się starała trzymać jak najdokładniej. Oczywiście wszystko też zależy od ustawień kierownicy. Też możemy do, ustawić odpowiednio ją do każdego traktora, do prędkości. Jak już widzimy, jest teraz kierownica na dokładnym kursie. Oczywiście kierownica też jest, zestaw jest wyposażony także w żyroskopy, więc też pokazuje, w żyroskop, który pokazuje i wyczuwa także nachylenia, pochylenia terenu, tak żeby nie, te przechylenia, wychylenia nie zakłócały nam ścieżek. Co tu jeszcze możemy takiego zrobić? Więc mm, tu mamy opcję, gdybyśmy pracowali na mniej dokładnych nawigacjach, czyli takich nieabonamentowych, nieabsolutnych, gdzie linia może nam się przesuwać trzydzieści centymetrów w lewo po jakimś kilku godzinach, czy na następny dzień te linie będą się rozchodzić. Możemy sobie porobić znaczniki podjechać na drugi dzień w tym samym, do tego samego miejsca, tam gdzie zaznaczyliśmy, i po prostu wycentrować tą linię tam, gdzie znajduje się pojazd, i wtedy wszystkie linie nam się nasuną i możemy sobie dalej już jeździć. Jeżeli mamy dokładną nawigację, taką R T K dwucentymetrową, nie musimy tego robić, bo korekcja jest przez telefonię komórkową lub też w systemach czterocentymetrowych przez satelitę. To są wszystko abonamentowe nawigacje. Jeszcze możemy pokazać, jak wygląda łączenie opryskiwacza. Oczywiście, jeżeli mamy moduł do sterowania opryskiwaczem, możemy podczepić mm, tak naprawdę cały opryskiwacz pod nawigację. Ona będzie już sterowała sekcjami i tak jak na przykład mamy zewnętrzną sekcję ustawioną na półtora metra, możemy sobie to rozłączyć lewą, prawą, ostatnią sekcję. Możemy później następne sekcje rozłączać, które już są dłuższe. Tu możemy sobie już to ustawiać pod, e, pod swój opryskiwacz, tak jak mamy go ustawionego. Tutaj takie większe sekcje i dwu i pół metrowa sekcja za, za ciągnikiem. To jeszcze pokażemy od razu. Tu sobie włączymy w automat, żeby nam... I wyłączymy sobie tą kierownicę i spróbujemy przejechać przez miejsce już opryskane i zobaczymy, jak będzie się odcinać, jak będą się poszczególne sekcje odcinać. Przelecimy tak na skos. Oczywiście to są pewne podstawowe funkcje. Możemy jeszcze inne. O, tu już mamy prawą sekcję, która nam się wyłączyła. Te niebieskie linie to tam, gdzie jest nadpryskane. No i przejeżdżamy teraz, jak się nam odcinają te sekcje. Gdzie nam się włącza, gdzie nam się wyłącza.
Oczywiście tutaj wszystko zależy też od um, ustawienia nakładki. Jak ma być ta nakładka dokładna. I tu nawigacja pięknie ustawia nam się na, na tor jazdy. Jak widzimy, koniec, lewy koniec opryskiwacza dotyka do wcześniejszego przejazdu. No i to by było na tyle, żeby pokazać tę jazdę równoległą, wytyczając linie równoległe. Zapraszam na następny film, gdzie pokażemy jazdę po krzywej. Dziękuję bardzo.